W tym odcinku miał być super tygodniowy wyjazd wakacyjny, a po jednym dniu wracamy z powrotem do miasta, do domu. Naprawdę wyprowadziłyście mnie z równowagi.
Nie wychodź! Nie warto ginąć za czekoladę.
Proszę tu przyjść do mnie natychmiast. Hania, Amelka, gdzie jesteście?
Słyszałaś? Mama nas woła.
Ach, tu na pewno nas nie znajdzie.
To żadna.
A! Spadam!
To spadaj. Dziewczyny, wreszcie wyrwałyśmy się z miasta, wyjechałyśmy na wieś i możemy rozpocząć wakacje.
Jej, super!
Wreszcie!
Byłyście bardzo grzeczne i myślę, że te wakacje wam się bardzo spodobają i będziecie zadowolone, co? Na świeżym powietrzu, wśród zieleni.
Tak!
Myślę, że możecie rozpocząć szalone wakacje. Cieszycie się?
Tak!
No, to rozumiem. Szybko. Wysiadajcie.
Patrz!
Patrz!
Patrz, leżaki!
I huśtawka!
Hamak!
Basen!
Basen! Możemy się kąpać?
Dziewczyny, wiecie co, tu jest dopiero nalana woda, musi się ogrzać. To na razie się nie kąpiecie, dobra?
Ale mamo!
Idźcie na leżaki.
Na hamak!
Odsuń się.
Ja tu siadam! Byłam pierwsza! Byłam pierwsza!
Nie.
Byłam pierwsza! Pierwsza!
Nie. Ja, ja też.
Ja już siedzę!
Widzisz, bo ty siedzisz na mnie.
Nieprawda! No właśnie, bo mi wsadziłaś nogi pod pupę.
Ty właśnie siedzisz na mnie. Sio!
Sio!
Tysio! Mm.
Idziesz? Tysio! Pomocy! Spadam!
Dziewczyny, znów zaczynacie, nie może być chwili spokoju, to jest hamak dla jednej osoby. Dlaczego wy się nie możecie dogadać, że na początku huśta się jedna, potem huśta się druga? Przecież dla każdej z was wystarczy, tylko się jakoś podzielcie, dogadajcie się, czy to jest jakiś problem?
Mm, ale mamo!
Ale mamo, ja tu byłam pierwsza, patrz, ona na mnie siedzi.
Mm, ja byłam pierwsza! Ja chcę być pierwsza, to jest niesprawiedliwe! Mm, no to spadaj.
Padam! Padam!
Nie.
Dobrze. W związku z tym żadna z was nie będzie się huśtać na hamaku. Proszę zejść.
Mm.
Au.
Nie potraficie
Mm.
Mm.
rozmawiać, to żadna.
A! Spadam!
To spadaj.
Mm. Dobra, to jesteśmy na leżakach, ja na zielonym.
Nie, ja na zielonym ja chciałam.
Nie. Ty na żółtym!
Zielony to mój ulubiony kolor.
Nie obchodzi mnie to, nie!
Mm. Mm.
Mamo!
Mamo!
Mamo, ona chce zepchnąć do tego hamaka.
Stań tutaj.
Siadacie na trawie.
Nie.
Nie.
Ja już mam tego dosyć. Siadacie na trawie.
Mm.
Może wam chwileczkę ostudzi się wasza. Powiedziałam, siadacie na trawie.
Mm.
Ostygnijcie, spróbujcie się dogadać, to może siądziecie i na leżakach, i na hamaku.
Ja na hamaku.
Ja na, ja na hamaku.
I jeszcze proszę, zabierzcie plecaki na górę i rozpakujcie się. Szybciutko.
I co robimy?
Słuchaj, mam telefon. Idziemy się schować tak, żeby nas mama nie znalazła.
Okej. Oj, co to?
Świetna ławeczka do grania, chodź.
Chodź może przodem.
W sadzie mama nas na pewno nie znajdzie. Po co by miała tu przychodzić? Będziemy miały dłuższą chwilę, żeby sobie zagrać.
W sumie.
Hania, Amelka, gdzie jesteście? Dziewczyny, no!
Słyszasz? Mama nas woła.
Ach, tu na pewno nas nie znajdzie.
W sumie.
Dzieci, Hania, Amelka! Dziewczyny! Gdzie jesteście? Chodźcie!
Cały czas nas woła.
Mm. Oj, no przestań, na pewno tu nas nie znajdzie. Poza tym wyłączymy, zanim tu przyjdzie.
W sumie.
Tu jesteście, tak? Nie słyszycie, że was wołam?
Yy, mamo, bo my właśnie miałyśmy do ciebie zadzwonić, że sobie tutaj chwilę schodzimy.
Ale jaka była umowa? Poproszę telefony. Czy ja wam pozwoliłam brać telefony?
Ale mamo...
Poproszę. Jaka była umowa wyjazdowa? Że jest tydzień bez telefonu, tak? Żebyście trochę na świeżym powietrzu pobyły, tak? A wy co robicie? Nie dość, że szabrowałyście telefony, to w pole gdzieś poszłyście, żebym was nie znalazła. Czy wy myślicie, że ja po prostu nie wiem, co wy kombinujecie? Naprawdę tak myślicie? Macie mi coś do powiedzenia?
Przepraszamy, mamo.
Przepraszam.
Zapraszam z powrotem.
Masz, miałaś głupi pomysł. To wszystko twoja wina. Tutaj się ukryłyśmy, tak? Nas, o, z daleka nas widać. Następnym razem to ja tu decyduję.
Mogłaś mnie nie słuchać! Mogłaś sama przecież wybrać.
Dziewczyny, czy wam totalnie odbiło? Wstań! Jedna wstaje, druga wstaje. Raz! Wstań! Przestań, nie dotykaj się. Za dużo masz energii i ty masz za dużo energii. Bardzo się cieszę, jest dużo ziemniaczków do obierania. Ja spożytkuję waszą energię. Rachcia.
Mamo, jest tak gorąco, że nie, nie jesteśmy głodne i tym bardziej na ciepłe potrawy.
No co, wy żartujecie? Pyszne ziemniaczki, pieczone mięso, świeża sałata, ananas i ogórek nawet. Przecież lubicie to jedzenie. Co ty, Haniu?
No, bo jest gorąco.
No ale to od śniadania nic nie jadłyście, no to przecież bez przesady. No dobra, dobra. Okej, zostawcie, zjecie to sobie na kolację, trudno, a teraz możecie sobie iść.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze. Ej, to ostatni kawałek, ja go zjem, ja go zjem. Dawaj to, dawaj to.
Eee, fuj!
A dawaj, to jest dla mnie.
Nie chcę.
Byłam lepsza od ciebie. Ja...
Czym niby?
Zjadły całą czekoladę. No nie, ja sobie z nimi pogadam zaraz. Ładne rzeczy. Dziewczyny, gdzie jesteście? Kto zjadł całą czekoladę?
Nie wychodź. Nie warto ginąć za czekoladę.
Proszę tu przyjść do mnie natychmiast.
Mówiłam ci, żebyś tej czekolady nie jadła.
Ale to ty ją też jadłaś.
Ale ty więcej.
Ty więcej.
Dziewczyny, no! Hej! Dziewczyny!
Ty więcej jadłaś, ale ty więcej jadłaś.
Zaraz to mama przyjdzie. To mama.
Ale oszukujesz.
Tak, wyjdzie, bo zaraz mama.
Proszę tu przyjść do mnie natychmiast.
Ale ładny widok.
Mm. Szkoda, że tu nie możemy wejść.
No.
Co ty, gdyby mama się dowiedziała, że tu jesteśmy, to by na pewno dała nam szlaban do końca wakacji. Już chodźmy. Czekaj, a może zamiast się kąpać tu, pójdziemy do basenu?
To świetny pomysł.
Chodź! Basen.
Mogę wiedzieć, gdzie byłyście?
Um,
My tutaj chodziłyśmy dookoła.
tak, taki mały spacerek, naprawdę niedaleko, tylko tutaj, bo nas nogi tak już trochę...
Mhm. Tak, tutaj, tak.
To bardzo dziwne, bo właśnie dzwonił sąsiad, że dwie dziewczynki chodzą przy brzegu rzeki. Czy rozmawiałyśmy o tym, że same nie możecie chodzić nad rzekę?
To ma pewno jakieś inne dziewczynki.
No, są tu takie dwie, Marysia i Krysia są bardzo do nas podobne.
Mhm.
E, czy wy myślicie, że sąsiad nie wie, jak wyglądacie? Mówił o was. Prosiłam was, żebyście nie chodziły same nad rzekę, że tam jest niebezpiecznie. A, i jeszcze jedna. E, czy możecie mi powiedzieć, kto zjadł całą czekoladę?
My zjadłyśmy całą czekoladę? A była tu taka?
Och, no, ten ktoś się zachował okropnie.
Gdyby było... Ale fajnie by było, gdybyś mama nam powiedziała, to byśmy spróbowały niej.
<laughs> Mhm. Ale nie widziałyśmy tutaj żadnej.
Dziewczyny, Żółta kartka. Jeszcze jedno przewinienie i wsiadamy do samochodu, wracamy do domu. Rozumiemy się?
Dobrze, mamo. A jest jeszcze jakaś czekolada?
No. Znaczy my nie chcemy zjeść.
Tylko chcemy po prostu się spytać, żeby...
Żeby upomnieć tego kogoś, jak będzie umiał.
Tak.
Dziewczyny, nie przeginajcie, okej?
Mama mówiła, że nie możemy się kąpać, bo woda jest za zimna. No ale do są pianki.
A od czego są pianki?
Wkładaj i wchodzimy. Ja już wchodzę. O Boże, czuję się, jakbym wchodziła do wody e, w ubrania. O Jezu, zimno. E, teraz wpadnę cała. Woda, nie uciekaj. A! O! Woda! Whee!
Trzymajcie mnie. Gdzie jesteście? Znajdę was.
Ja.
Tu na kajaku. Nie, no na kajaku. I dwa!
Dziewczyny, yy, bo ja powiedziałam coś o wchodzeniu do wody.
Jestem Marysia?
A jak Krysia?
Dziewczyny, moja cierpliwość już się skończyła. Proszę, żebyście się przebrały, wsiadacie do samochodu i wracamy do domu. Koniec wakacji.
Ale mamo, nie możesz nam tego zrobić, przecież są wakacje!
Proszę nie.
Dziewczyny, miał być super tygodniowy wyjazd wakacyjny, a po jednym dniu wracamy z powrotem do miasta, do domu. Naprawdę wyprowadziłyście mnie z równowagi. Co za dzieciaki. Przestańcie się bić. Nie możecie przez chwilę siedzieć spokojnie.